Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Dzisiaj zabiorę Was na eksplorację opuszczonej synagogi, która została przekształcona na pływalnię. Obiekt jest bardzo znany i ma niestety smutną historię. I tradycyjnie, żeby nie przedłużać, zapraszam na kolejny urbex. Obiekt, który dzisiaj eksplorujemy, jest powiązany z gminą żydowską i jest to jedyna wolno stojąca synagoga w pewnym mieście. Budowla tego miejsca trwała od tysiąc dziewięćset szóstego roku do tysiąc dziewięćset siódmego. Oficjalne otwarcie nastąpiło piątego września tysiąc dziewięćset siódmego roku o godzinie jedenastej trzydzieści. Tą murowaną synagogę wzniesiono na planie krzyża. Budowlę wybudowano w stylu romańskim z elementami orientalnymi. Reprezentacyjną część oczywiście stanowiła sala modlitewna, która była przykryta kopułą o wysokości aż dwudziestu metrów. Natomiast na narożnikach synagogi mieściły się mniejsze kopuły. Ściany tego obiektu były pokryte polichromią o motywach geometrycznych i roślinnych. Dom modlitwy dysponował ponad tysiącami miejsc siedzących dla wiernych. Jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku nastąpiła niestety dosyć tragiczna sytuacja. Jak wiemy, druga wojna światowa nie była łaskawa dla Żydów, ale również dla samej synagogi. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbyło się nabożeństwo w intencji zwycięstwa oręża polskiego. Kilka dni później, dziewiątego września, odbyły się tutaj ostatnie modły. Od czasu wkroczenia wojsk niemieckich na teren miasta obiekt popadał w dewastację. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku usunięto ostatnią gwiazdę Dawida. Synagoga została przebudowana na krytą pływalnię dla żołnierzy Wehrmachtu, co nadało obiektowi aktualny wygląd. Co przebudowali, żeby mógł tam funkcjonować basen? Na pewno uprościli bryłę budynku, rozebrali kopuły i zmodernizowali wszystkie otwory. Tablica znajdująca się przy wejściu budynku to jedyne takie przypomnienie, co się tu tak naprawdę znajdowało. Gmina żydowska odzyskała ten obiekt w dwa tysiące drugim roku, jednak do dwa tysiące jedenastego roku funkcjonował tutaj basen.
Były różne plany. Powrót do oryginalnego wyglądu sprzed drugiej wojny światowej, muzeum czy teatr żydowski. Jednak niedawno w internecie pojawiła się informacja o tym, co znajdzie się w tym obiekcie. Ma tutaj powstać ekskluzywny hotel ze stu dwudziestoma pokojami i przeszklonym dachem. Dodatkowo miałoby się tam mieścić pomieszczenie lub nawet muzeum poświęcone Izbie Pamięci Żydów. Podobno zaczęli już coś robić w tej synagodze, więc możliwe, że teraz już jest ostatni moment, żeby to zobaczyć, bo miejsce zostanie przebudowane jeszcze bardziej. Po zamknięciu pływalni obiekt był zamknięty i czasami organizowano tutaj wystawy. Te zdjęcia to właśnie pozostałość po jednej wystawie. Mała ciekawostka na koniec. Na tym ekranie wypalił się, jeśli to można tak nazwać, obraz z monitoringu. Mam nadzieję, że urbex Wam się podobał. To były połączone dwie eksploracje. Jedne za dnia, a drugie już pod wieczór, żebyście mogli zobaczyć różnicę. Merci i do zobaczenia.